Elo, tutaj Oskar. I z nami jest Mateusz. Mateusz jest najlepszym naszym. No i to, no tu jest Mikołaj i nie ma no i właśnie, nie mamy VIPa i chuj, no tak bym powiedział. Takie, jest nasz najlepszy, przywitaj się z widzami. No przywitaj się z widzami.
A co Bambi?
No. Dobra, Mikołaj pokaże wam Telipa na następnym odcinku. A, czyli nie pokazujesz tego VIPa, dobra? No okej. No bo widzowie tak bardzo chcą, mówiliśmy. Jest. Proszę. Dawaj, dawaj, dawaj. Minuko.
Ty,
Mogę. A to jest Mati teraz. Teraz Mati.